Czołem brygada, tu Karol Garncarz. Znajdujemy się w Nowym Sączu w klubie Halny. Ze mną po raz pierwszy na moim kanale Mateusz Don Diego Kubiszyn. Cześć Mateusz.
Siemano, witam ciebie, czołem brygada.
E, Mateusz, czy ty jesteś zazdrosny troszkę o Denisa Załęckiego? Już tłumaczę, dlaczego tak pytam. Wygrywasz z nim walkę w zdecydowany sposób. E, myślę, że nie można tutaj dywagować na tym, kto był zwycięzcą w waszym pojedynku. Zdecydowanie twoja przewaga. Po czym Denis dostaje walkę z Arturem Szpilką. Wiemy, jakie to jest nazwisko sportowe, medialne. A ty? Właśnie. I czy teraz nie czujesz takiej delikatnej zazdrości, że przecież to ja pokonałem Denisa, a to teraz on się skurczybyk bije ze Szpilą?
Wiesz co, tak zaczynając od samego początku, tak, no wiesz co, wygrałem z Denisem, aczkolwiek nie uważam, żeby to była zdecydowana e, przewaga. Po prostu wygrałem, tak, byłem lepszy i, i rzeczywiście punktowo przeważałem, ale ten, wiesz, nie była dominacja jakaś tam straszna. E, I powiem tak, freak fighty troszeczkę innymi prawami się rządzą, nie? To nie jest stricte sportowa organizacja, że rzeczywiście ktoś wygrał z kimś, no to wiesz, dostaje następną walkę. Tutaj przede wszystkim, wiesz, no liczy się, liczą się zasięgi, marketing i, i wiesz, i wszystko, co jest dookoła walki, a walka, no wiadomo, no jest dalej ważna, ale nie najważniejsza, tak mi się wydaje przynajmniej. Eee, I co jest jeszcze w tym wszystkim, to że wiesz, Denis i Szpila to są, wiesz, bardzo klikalne osobowości, nie?
A myślisz, że Don Diego nie jest klikalną osobowością? Po teraz, po tej wycieczce do High League'u?
Wiesz co, tak, ale na pewno nie aż tak jak Denis, nie? Wiesz, no Denis, no jest osobą, jest charyzmatyczny i no może, no może tak też być, nie?
Chyba za grzeczny jesteś.
Wiesz, no ja po prostu, wiesz, no nie rzucam słów na lewo i prawo, byle jakich, nie? No staram się robić tak, że jeżeli jak już coś mówię, no to jest to realne i, i jest to, wiesz, zgodne z prawdą i że to, wiesz, bez jakiegoś tam głupiego podkręcania, wiesz, czasem fajnie coś tam delikatnie podkręcić, wiesz, i też tak robię, ale no to nie mój styl, żeby, wiesz, żeby na siłę jakieś tam rzeczy mówić, nie? No i wiesz, no i to też jest, jakby nie patrzeć, sprawa e, wszystkich redakcji, redaktorów i wszystkich internetowych gazet, że wiesz, no Denis, kurczę, powie, że zajebie Alana, no to wiesz, wszyscy, Denis powiedział to, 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 to wiesz, no, no ja bym nie powiedział tak, że ja kogoś, kurczę, zabiję, że połamię mu szczękę i tak dalej, nie, no, tylko wiesz, powiedział, no, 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 no debil, nie, no wiesz, akcja jakaś tam charytatywna, wiesz, gość powiedział, że wpłaci pieniądze na, na, na te dzieciaczki, nie, a teraz wymiguje się i coś tam robi, no wiesz, no błazenada, wiesz, no nie w ten sposób, nie. Wiesz, no jesteś facet, no to weź stary, kurczę, powiedziałeś, że coś zrobisz, no to to zrób, nie? A zwłaszcza, no, no ja już wiesz, generalnie tam już pomijam jakieś tam inne kwestie, ale jeżeli tutaj rozmawiamy o pomocy dla biednych dzieci, czy po prostu jakieś tam akcje charytatywne, no to no tutaj, wiesz, no, no mimo wszystko, nie?
Mówisz A, robisz B. Trzeba się wywiązywać.
Inne rzeczy jeszcze mówię, można pobłażać, nie? Ale tutaj, no to stricte tutaj, wiesz, przybijam Denisowi e, rację, że no powinien cisnąć tego Alana, no bo siłą rzeczy, no kurwa macie, no albo jesteś facet, albo cipa i tyle, nie?
Yy, wiemy, że ten ich konflikt chwilę już trwa, mierzyli się raz, potem Alan się mierzył z jego ojcem, teraz znowu się e, mówi o tym, że może być rewanż Denisa z Alanem. Już nie chcę ciągnąć ich, ich wątku, ale jak ty widzisz Alana jako sportowca?
Alana jako sportowca? Nie, dla mnie to nie jest y, sportowiec, mimo że jakoś tam przeszłość miał i tak dalej, no to wiesz, no to po pierwsze, wiesz, byle kto z nim wygrywa, yy, wiesz, to świadczy o jego niskim poziomie sportowym i no przede wszystkim uważam, że psychika tam leży i kwiczy, nie? Jeżeli chodzi o przygotowanie do walk, mentalność podczas walk, to nie jest gość, który jest przygotowany mentalnie na to, żeby toczyć pięć sześć pojedynków w ciągu roku, nie? Zawodowych, nie? Jak tak miał chyba w tym roku, tak właśnie miał, e, że to już, wiesz, kolejne, kolejne, kolejne pojedynki i wiesz, no, no siłą rzeczy to naprawdę trzeba być odpornym, żeby, żeby tak działać, nie? I przede wszystkim jakby był sportowcem.
Jak to wzmacniać? Jak to wzmacniać?
Znaczy wiesz, no nie ma czegoś takiego, kurczę, wiesz, że wzmacniasz albo nie wzmacniasz, albo masz charakter, albo tego charakteru nie masz, nie?
Czyli zero-jedynkowo.
Tak, tutaj powinno być zero-jedynkowo, wiesz, no moim zdaniem, nie? Powinno być zero-jedynkowo, no i widać to, że, że no Alan, no jednak tego charakteru nie ma, wiesz, no mówiąc, biorąc pełnię odpowiedzialność za te słowa, stwierdzam, że Alan nie ma charakteru do walki, bo no, no niejednokrotnie pokazywał to, że, że wiesz, no coś próbował, ale jak był kryzys, no to już wiesz, to już, to już nie było zamierzone przykładowo, tak jak wiesz, wiele osób mi to zarzuca, że wiesz, że w Gromdzie przyklękam, tak, okej, ja to robię, przy, robię krok w tył po to, żeby wziąć rozpęd. A tutaj po prostu było jakby, nie wiem, czy w walce z Denisem wcześniej, tutaj wiadomo, Denisa ojciec nie pozwolił Alanowi na to, nie? Żeby, wiesz, żeby co chwilę przyklękać i tak dalej, i tak dalej. No, no jednak, wiesz, mimo wszystko trzeba chcieć tej walki.
Dzisiaj jesteśmy na sparingach w Nowym Sączu. Ty już po sesji sparingowej, po obiadku wigoru nabrałeś, e, czyli rozumiem w pełni przygotowani do najbliższej Gromdy.
Tak. Tak, tak. Przygotowania trwają, no jeszcze trzy tygodnie, więc no ja już jestem mocno w trybie właśnie sparingowym. Tu jeszcze przyjechali, przyjechałem pomóc Łukaszowi. Wiesz, no też dla mnie to jest bardzo fajne, bo Łukasz gabarytowo, no wiadomo, wagowo jest niższy niż mój przeciwnik, ale gabarytowo bardzo podobny i, i no i wiesz, no i bardzo fajnie mi się z nim porobiło, zwłaszcza, że wiesz, że jadę do kogoś, do, na obcą salę, inny klimat, nowi ludzie, to wiesz jak to jest, kurczę, bardziej się chce i to taka powiedzmy jakaś tam namiastka tej walki, którą e, gdzieś tam później w przyszłości będzie, nie?
Jak ty widzisz tę najbliższą Gromdę? Dziesiąta jubileuszowa edycja. Ciekawe, fajne bitki się szykują.
Tak, bardzo, bardzo fajne bitki. Już pomijam turniej, tak, bo turniej to już wiadomo, rządzi się swoimi prawami i tam każdy, nawet no name, może pokazać wielkie serducho i, i fajnie się wybić. Ale jeżeli chodzi o stricte właśnie e, super fighty, no napra- naprawdę zapowiada się ciekawie. No też wiesz, no jeszcze nie jest ogłoszonych powiedzmy W ogóle nie wiem, czy jakieś w ogóle super fighty są ogłoszone, ale są zawodnicy ogłoszeni i to już daje gwarancję naprawdę mocnej bitki. No dziesiątka jubileuszowa, no dokładnie.
Zobowiązuje. Powiedz mi, Mateusz, widzę na twoim Instastory, łączysz bycie sportowcem zawodowym z rolą strażaka. Ciekawi mnie, jak ty to układasz sobie, bo, bo wiemy, że dyżury, służba w jednostce, no to chyba nie jest zależna od ciebie, tylko jakoś to jest z góry ustalane. Jak ty to łączysz, mając przygotowania, mając walki, treningi?
Wiesz co, kurczę, już tak długo to trwa, bo ja już służę w straży pożarnej już ponad siedem i pół roku, więc już nauczyłem się jakby tego systemu. Mamy dwadzieścia cztery godziny służby, później czterdzieści osiem godzin wolne. W tym wiadomo, w miesiącu też mamy jakby wolne służby, nie? Czyli w dniu, kiedy mamy służbę, mamy nadzwyczajnie w świecie wolne, żeby nie wyrabiać nadgodzin, nie? Więc, więc powiedzmy jest dość, dość dużo wolnego czasu w ciągu miesiąca, zwłaszcza, że ty wiesz, służbę mamy od ósmej rano do ósmej rano, nie? Więc yy, zdarza się, że robię treningi na, na jednostce, ale to jest rzadkość, ja raczej, wiesz, służbę wolę potraktować jako odpoczynek od sportu i skupienie się na robocie tam, ale no wiesz, nieraz właśnie, czy z chłopakami sobie, wiesz, zagramy w siatkę, czy w piłkę, wiesz, no aktywność sportowa jakaś tam jest. Eee, ale no mówię, no działam, staram się robić tak, żeby to dużo trenować poza służbą, a w służbie odpoczywać. Jakoś to idzie, wiesz, no wiesz, bardzo teraz jeszcze od jakiegoś czasu mówię, wszedłem w social media, teraz jeszcze wszedłem powiedzmy w kryptoświat, kryptowaluty, N F T i tak staram się, wiesz, cały czas e, działać na wielu płaszczyznach, no żeby jednak ten rozwój był cały czas i rzeczywiście brakuje już teraz w ogóle czasu i troszeczkę zaniedbuję niektóre tematy. Ale wiem, że wiesz, to potrwa jeszcze powiedzmy chwilę, jeszcze rok, może dwa, takiego wiesz, ciągłego, prężnego rozwoju, takiego ciśnienia.
I co potem? Zrezygnujemy ze straży, czy rezygnujemy ze sportu walki?
Znaczy to nie chodzi o to, ja nie chcę z niczego rezygnować, tylko wiesz, chodzi o to, żeby, mm, wiesz jak to jest, otwierasz działalność, no to musisz zapierdzielać, żeby zbudować sobie renomę, nie? I tak jest ze wszystkim. Wchodzę w nowe rzeczy, więc zapierdzielam, żeby sobie stworzyć renomę, markę i później to już jest zupełnie łatwiejsze, jeżeli zapoznam się z rynkiem, sam już zobaczę, jakimi schematami działać i, i można to robić, więc to nie jest tak, że ja chcę rezygnować z czegoś, aczkolwiek no, wiem o tym, że yy, no, organizm człowieka no, jest taki, że no, w końcu musi powiedzieć dość, nie? Ja na tyle, wiesz, no trzydzieści jeden lat mam, no tak jeszcze myślę, że przynajmniej te pięć lat, to jest takie minimum moje, że chciałbym tą karierę prowadzić bardzo mocno, ale myślę, że już nie aż tak intensywnie jak do tej pory, tak, że wiesz, co chwilę walka, walka, walka. No rzeczywiście teraz już fajnie by było, wiesz, zrobić walkę, odpocząć, zająć się innymi sprawami i później powoli, stopniowo przygotowywać się do następnej walki, wiesz. Tutaj trochę miałem e, bardzo trudny okres ostatnio.
Bo tak, przygotowania do walki na High League'u, e, walka się przeciągnęła dwa tygodnie, przedłużyła, opóźniła e, i miałem mieć powiedzmy dwa trzy tygodnie wolnego po tej walce e, i żeby przygotowywać się później do walki na Gromdzie. No to tak, Gromda też początkowo e, pierwsze takie zamysły były, żeby zrobić końcem września, okazało się, że jest początek września, nie? I kiedy ja miałem mieć wakacje, no to ja nagle, kurczę, wiesz, dwa dni tylko odpoczynku i znowu, wiesz, na salę. Jest to męczące już, wiesz, już teraz jest to męczące, że wiesz, że po prostu po walce chcę mieć luz dla siebie, zapomnieć o sporcie i później zatęsknić i wrócić na tą salę. A teraz to, wiesz, tak to wygląda, jak powiedzmy za moich starych czasów, wiesz, gdzie byłem głodny i ja już, wiesz, po turnieju, tak, po turnieju, ja już w poniedziałek byłem na sali, już trening, bo już za chwilę następny turniej, nie?
Co chwilę.
Wiesz, starzejemy się i już teraz chcemy działać bardziej ergonomicznie, nie? Żeby to jednak nie było byle co, robienie sto tysięcy, powiedzmy, ćwiczeń, które są bezcelowe, no lepiej zrobić dziesięć, które są celowe.
Gdyby Denis doznał kontuzji, bo wiemy, że jakiś tam uraz przed szpilą jest, zarzekał się na konferencji, że faktycznie coś tam mu dolega.
Coś tam da.
E, wskoczyłbyś na przykład, gdyby dostał taką, gdybyś dostał taką propozycję do szpili?
<laughs> Tak, tak. I to nawet właśnie, to jest, wiesz, kwestia taka, że High League jest dwa tygodnie po Gromdzie, a spodziewam się, w dziewięćdziesięciu procentach jestem pewny, że będę kontuzjowany po Gromdzie, bo, bo jednak to gołe pięści, więc e, pewnie twarz i, i ręce mogą być porozbijane. Ale jeżeli względnie zdrowiu bym był, a Denis by wypadł, to nad bym się nie zastanawiał, tylko biorę od ręki.
Super. Mateusz, dzięki bardzo. Powodzenia i żeby nic się nie wykoleiło na samym końcu przygotowań.
O, mam nadzieję, że tak będzie. Dzięki jeszcze raz i pozdrawiam brygadę.